Witajcie. Dzisiaj sobie zrobimy sos do pizzy. Pokażę Wam, jak ja tutaj przygotowuję sos do pizzy. Oczywiście pizzę Wam pokażę w innym filmie, a na razie sobie przygotujemy sos. Ja będę potrzebował tak, sześć ząbków czosnku. Tutaj mam sól, cukier, to Wam później pokażę jakie proporcje. Tutaj mam oregano suszone i bazylię suszoną. Możecie zamiast bazylii suszonej dodać świeże, jeżeli, jeżeli macie taką opcję. No i tutaj mam pomidory w puszce. To są pomidory krojone. Możecie jakąś pulpę też ewentualnie zastosować pomidorową. Także teraz tak, co tutaj będziemy dalej robić? Najpierw otworzymy sobie te pomidory. No i ja będę tutaj je przecierał przez takie sito, jak widzicie. Takie o drobnych oczkach. Bo te pomidory jednak są w takich kawałeczkach. Są też te końcówki, tam zauważyłem, także najlepiej je tutaj właśnie przetrzeć. Tak, łyżką po prostu przecieramy. Możecie ewentualnie, jak, jak macie, zmiksować to blenderem, to też będzie dobra opcja. Ale ja tutaj przez sito przetarłem i tam taka resztka mi została tego, co już się nie da przetrzeć. Także już fajne tutaj taka, taki przecier pomidorowy powstał. No i teraz tutaj rozgniotę czosnek i będę go kroił w takie drobne, jak widzicie, kawałki. Na razie tak dość drobno, a potem jeszcze drobniej posiekamy ten czosnek. O, teraz tak dość drobno. Ile się da drobno, to musimy to przesiekać. O, widzicie, takie kawałeczki drobniutkie. No i to wszystko przekładamy do garnka z tym naszym przecierem już teraz. Teraz weźmiemy tą bazylię suszoną i takie, no takie czubate łyżeczki. Trzy tutaj wsypiemy. Ale przepraszam, tam była, no bazylia, nie? Dobrze powiedziałem. Bazylia, tutaj oregano, jedna łyżeczka. No i teraz jedną taką płaskszą łyżeczkę cukru. No i szczyptę soli. Bo pomidory też mają taką jakby lekką, można powiedzieć, lekko są też słonawe takie w smaku, te spuszki. Także też delikatnie dodamy tutaj tej soli, a cukier też będzie takim przełamaniem właśnie, żeby też lekko słodki był ten smak. Chyba że macie naprawdę takie słodkie pomidory, to tego cukru nie musicie dodawać i soli też możecie tutaj ewentualnie do smaku sobie też dodać.
No i akurat tą opcję, co robię, no to właśnie tak w takich proporcjach to wszystko zrobiłem. No i teraz jak widzicie, tutaj podgotowuję ten mój cały, cały sosik pomidorowy. To ma na celu, żeby tą wodę właśnie tutaj, ten sok czy wodę, która jest w pomidorach, żeby ją tutaj jak najbardziej zredukować i żeby ten, można powiedzieć, ten sosik się zrobił taki fajny, gęsty. No także już po jakimś tam czasie musicie sami wyczuć, kiedy ta woda już odparuje, on się zrobi taki fajny, gęsty. Tak jak widzicie, mój sos już jest gęsty, gotowy. Także przełożyłem go do miseczki. I taki sos wystarczy nam na cztery pizze spokojnie. Takie, które będę robił w następnym filmie. Także zobaczycie, jakiej wielkości to są te pizze. No i tak mi się tutaj ten sos prezentuje. Jeżeli robicie inaczej, możecie mi dać znaka w komentarzach, jak wy przygotowujecie swój sos do pizzy. Także jeżeli Wam się oczywiście podobał taki filmik, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju mojego kanału. Ja życzę Wam smacznego. No i widzimy się w kolejnym filmie, mam nadzieję, o tej pizzy. Także to dzisiaj na tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.